Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz sami zobaczcie, co się stało. Sami zobaczcie, co tutaj się dzieje. Fala młodej zbrodni uciekła. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale kiedy rano wyglądnąłem przez okno, kurczaki już były na zewnątrz. Muszę je najpierw przeliczyć, a potem zagonić w jakiś sposób z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No tak. Są wszystkie. Tylko teraz jak to zrobić? Słuchajcie. Na dodatek jeszcze pada deszcz. Jak to zrobić, żeby one wróciły tam, gdzie były? Ja muszę się wam przyznać, że wczoraj, właściwie trochę pod naciskiem ze strony widzów, kurczaki trafiły do kurnika. Chodziły sobie na wybie- po wybiegu. Wszystko było, wszystko było ok do momentu wieczornego, <laughs> kiedy musiałem je wyłapać i pojedynczo umieścić w kurniku, no bo one jeszcze, no bo one jeszcze nie potrafią samodzielnie wchodzić do kurnika. Jestem pewien, że szybko by się tego nauczyły, natomiast nie wiem, jak to się stało. No pewnie jakieś moje przeoczenie, że nie zamknąłem, że nie zamknąłem dobrze kurnika, bo widzę, że drzwiczki od kurnika są uchylone. Ja zwykle zamykam drzwiczki i przystawiam cegłę, tak aby w nocy żaden lis ani żadne inne zwierzę nie mogło dostać się do kurnika. Natomiast najwidoczniej wczoraj nie zrobiłem tego i oto jest tego skutek. Zastanawiam się, co teraz zrobić. Czy zagonić je z powrotem na wybieg, z którego uciekły, czy z powrotem do tunelu foliowego. Pada deszcz. Ja nie chciałbym, żeby one się w jakiś sposób przeziębiły. Natomiast no hartować również się muszą, więc, więc no nie wiem, będzie trudno, będzie trudno je zagonić, bo tak naprawdę musiałyby zrobić całą drogę dookoła, a nie wiem, nie wyobrażam sobie, chyba że przez zielony wybieg, słuchajcie, chyba że przez zielony wybieg, ewentualnie, ewentualnie spróbuję zwabić je jedzeniem do tunelu foliowego. No nic, nie ma co gadać, trzeba działać. Zaczynamy. W zwanym międzyczasie muszę otworzyć kwokom, bo za chwilę rozniosą.
Deszcz pada, no przecież deszcz pada. O, idą. Idą, zobaczcie. Ledwo idą, ale idą. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Już do siebie. Raz, raz. Raz, raz i kolejno odlicz. Bo Kaziu będzie sprawdzał obecność. No, chodź, chodź. Chodź. Tutaj daj się kierować. Malutku, idź. O tak. Wy dwaj już. Już, raz, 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 raz. No idź. One są, zobaczcie, one są dość dobrze, fajnie oswojone ze mną. Tutaj. Tutaj jest jedzenie. Już do tunelu, już. Z powrotem do domu wracać. Noc była w kurniku, a teraz ze względu na to, że pada deszcz, słuchajcie, umieszczę je z powrotem w tunelu foliowym. Zobaczcie, jak ładnie. Chodźcie, chodźcie tutaj. Tutaj Kaziu ma dla was coś lepszego. Tu chodź, chodź. Halina, Halina, ja słyszę, że ty się niecierpliwisz. No dobra, to wyprowadzaj towarzystwo. Wodę też, wodę też wam za chwilę zmienię. Jedzenie czeka tutaj, na zewnątrz. Chodź. Chodź, Halina, chodź. Chodź tutaj z dziećmi. Idzie jedzenie. Pobudka. <laughs> Najpierw im nałożę, bo inaczej to wchodzą mi na głowę. A tak, na spokojnie. Pierwsze śniadanko. I co? Wypuszczamy. Jak mówicie, która wyjdzie pierwsza? Czarna? Czy która? Uwaga. Tak jest. <laughs> I wylewa się fala starej zbrodni. Ty tam, Hans, dobrze ustawiłeś ten zegar kurzy, że tu zawsze pierwsza wychodzi czarna. Jedz, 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 chociaż właściwie to idź do koryta, bo to jest dla kochinów. Chyba że kochiny jeszcze mają. Deszczyk pada, słuchajcie. Kto, to, kto by to pomyślał, że tak zmieni się pogoda. No odejdź, odejdź, Karolina, bo cię zdeptam. Że tak zmieni się pogoda. Tak było wczoraj ładnie, słoneczko świeciło. Człowiek mógł się troszkę powygrzewać.
A dzisiaj deszcz, buro, ale rośliny potrzebują. Rośliny potrzebują deszczu, więc jak to się mówi, no uwaga, jak to się mówi, nie ma tego złego. Wam jest chyba niewygodnie na tych cegłach, masz tutaj. Nie ma tego złego, bo rośliny wody potrzebują. Zobaczę jeszcze, jak się miewa moja kuśtyczka, czyli kontuzjowana kurka. Zjemy jakieś? Nie bój się, nie bój. Chodź, chodź do Kazia. Na śniadanko cię zapraszam. Chodź. Proszę. Proszę, jesteś głodna? No jedz. Nie chcesz? Wracasz? Dobrze. To jakbyś była głodna, to tutaj masz. Proszę bardzo. No boli ją, boli ją ta nóżka. Ugina jej się w kolanku. Trudno mi nawet stwierdzić, która to ją boli, czy prawa, czy lewa, słuchajcie. No nic, poczekam. Zobaczę. Najważniejsze, że je, że pije. Odpoczywa sobie dziewczyna. Mam nadzieję, że za kilka tygodni będzie lepiej. Ja osobiście się już z wami żegnam. Idę jeszcze tylko nalać kurczakom, tym malutkim, świeżej wody. Was jeszcze zostawię, tak abyście mogli poobserwować młode kurczaki. A ja pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.